Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony inspirowane uczuciami Ewa Argalska. Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnego tworzenia wpisu w art journalu. Mój bardzo, bardzo powolutku, ale jednak zaczyna się troszeczkę zapełniać. Brakuje mi w nim wpisu takiego w kolorze błękitnym, czegoś właśnie z błękitem, więc sięgnęłam sobie po kolekcję Stamperii. Tutaj przygotowuję sobie jeszcze elementy, taką cienką bibułkę, papier od Tima Holtza. Mam przygotowane tusze Distress i teraz za pomocą kleju w sztyfcie będę tę bibułkę przyklejała. Robię to tak dosyć, powiedziałabym, troszeczkę niechlujnie, ponieważ tą bibułkę za chwilę, jak zobaczycie, jak już to podeschnie, będę tak wydzierała, żeby powstały mi takie fajne, postrzępione brzegi. Mam tutaj kolekcję Timeless od Stamperii. Będę z niej wykorzystywała te elementy do wycinania. Pomyślałam też, że tworzenie takiego wpisu do art journala to dobry pomysł na to, żeby troszeczkę tutaj <laughs> do Was pogadać. Możecie patrzeć, jak tworzę i przy okazji o kilku rzeczach chciałam Wam powiedzieć. Nie było mnie przez jakiś czas, prawie od grudnia nie publikowałam nic na swoim kanale YouTube. Jest tam rozpoczęty kurs albumowy. Ja wiem, ja o nim pamiętam. I ten kurs zakończymy i będzie rozdanie <laughs> nagród. Mało tego, mam nagraną już drugą i trzecią część tego kursu. Zostało mi tak naprawdę ozdobić jeszcze tylko okładkę, więc myślę, że cały przyszły tydzień będzie właśnie wypełniony u mnie na kanale tym kursem. Także wszyscy, którzy niecierpliwie na niego czekają, w końcu doczekają się publikacji. Ale wiecie, czasem to tak bywa, że mamy jakieś plany, coś tam sobie w głowie wymyślimy, a życie życiem <laughs> i te nasze plany niestety weryfikuje. Więc no, miałam troszeczkę takich rzeczy ważniejszych niż nagrywanie na YouTube. No i nie będę też ukrywała, że gdzieś tak w grudniu moja wena zupełnie sobie odpłynęła. Miałam taki czas takiego twórczego doła, no ale czasami tak bywa. Trzeba troszeczkę oczyścić głowę, może też i swoje otoczenie, dlatego właśnie robiłam wyprzedaż u siebie, bardzo dużą wyprzedaż papierów. Chciałam tutaj trochę uporządkować swoją pracownię, żeby to tworzenie sobie ułatwić.
Dlatego też między innymi właśnie nie było nic na kanale. No i ta publikacja tego kursu albumowego też tak się trochę przedłuża. A ten wpis robiłam w czwartek jeszcze w styczniu. Dzisiaj jest 1 lutego, jak dogrywam właśnie głos <laughs> do tego. Także też myślałam, że troszkę szybciej uda mi się to opublikować, ale niestety na bieżąco musiałam zmieniać swoje plany. No mnie właśnie to tak najczęściej jest. Jak już coś zaplanuję, jak już coś mam rozpisane, to właśnie nagle coś się dzieje, a to się ktoś w rodzinie rozchoruje, a to jeszcze jakieś inne dziwne przypadki. <laughs> No i niestety muszę te wszystkie plany zmieniać, a wiecie, tworzenie tworzeniem, prowadzenie firmy jest jakby bardzo dużą częścią mojego <laughs> życia. Natomiast tak jak mówię, mam jakieś tam też swoje priorytety poza tym i na to najbardziej zwracam uwagę. Także jeszcze raz powtórzę, że kurs albumowy będzie publikowany w przyszłym tygodniu. Druga, trzecia część już jest gotowa. Będę dogrywała jeszcze okładkę i zaktualizuję też regulamin kursu, który pojawił się tam w tym pierwszym filmie. Wszystkie te najważniejsze informacje dotyczące nowych terminów, zostawiania komentarzy i w ogóle udziału w tej całej zabawie związanej z rozdaniem tego albumu, który tworzę. Wszystko się tam pojawi. Także nie martwcie się, to wszystko będzie opublikowane na kanale i ten kurs w końcu skończymy. A powiem Wam, że zrobiłam tam coś takiego <laughs> fajnego, co bardzo mi się podoba, więc będzie też mały bonus do tego kursu. Mam nadzieję, że Wam to przypadnie do gustu. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, co tam udało mi się wykombinować i myślę, że to będzie taki album od skraperki dla skraperki, bo tutaj w 90, myślę 9% głównie na moim kanale są panie, a przynajmniej głównie panie zawsze komentują, więc przypuszczam, że ten album pewnie do jakiejś skraperki trafi. Więc mam nadzieję, że będzie <laughs> bardzo zadowolona właśnie z tego pomysłu, który tam zrobiłam w tym albumie. To tak tytułem wstępu, <laughs> jeżeli chodzi o małe wyjaśnienie tego mojego zniknięcia chwilowego, ale tak jak mówię, czasem po prostu tak bywa, że pewne rzeczy trzeba odpuścić Przewartościować troszeczkę swoje priorytety i zająć się tym, co jest w danej chwili dla nas najważniejsze, a scrap, tworzenie to nie ucieknie. Nie ucieknie, a jeżeli nie ma weny, nie ma też sensu tworzyć na siłę, bo przynajmniej mi wtedy tak się dzieje, że te moje projekty nie są do końca takie, jakbym chciała, więc wolę poczekać na ten przypływ weny. I w ogóle to jestem ciekawa, jak to jest u Was z weną. Czy też tak macie, że ta wena raz jest, raz jej nie ma, albo jakie są Wasze sposoby na to, żeby <laughs> tą wenę z powrotem do siebie przywołać. Muszę powiedzieć, że u mnie właśnie to oczyszczenie pracowni z takich zalegających dużej ilości papierów bardzo pomogło. Nie dość, że zrobiło mi się trochę miejsca na półkach, to jeszcze właśnie tą przestrzeń tak wokół siebie troszeczkę uporządkowałam, więc to jest takie fajne i takie właśnie motywujące do tego, żeby dalej działać. Jak wokół siebie mam porządek, to po prostu lepiej mi się pracuje. Co też jest ciekawe, bo jak byłam młodsza, to <laughs> wolałam zdecydowanie pracować w takim zupełnym chaosie, bałaganie. Wszędzie po prostu wszystko było porozrzucane i ja siadałam na przykład do lekcji, tak, na takim biurku, gdzie jest wszystko. A teraz zanim przystąpię do jakiegoś projektu, to staram się najpierw uporządkować biurko, albo po zakończonym projekcie to biurko uporządkuję, albo jak już nie mam siły, mam dosyć, to zaczynam właśnie od porządków. Także lepiej mi się pracuje właśnie na takim czystym biureczku. Jeszcze tutaj trochę rzeczy mam w tej pracowni do ogarnięcia, ale to już takimi małymi krokami będę robić na bieżąco. Może jeszcze znajdę jakieś ciekawe przydasie do odsprzedania, to na pewno będę Wam dawała znać. I w ogóle to jestem ciekawa, czy takie wpisy do Art Journala, w których troszeczkę mówię, może nie na temat tego, co tworzę, ale może bardziej na temat tego, co u mnie są dla Was interesujące, czy raczej wolicie takie, jeżeli już robię wpis, to wolicie mieć krok po kroku powiedziane, co tworzę w danej chwili, co robię, co wykorzystuję. Pomyślałam sobie, że w sumie jak jest to art journal, to ma to być takie wasze i chyba nie muszę tak do końca też krok po kroku mówić, co wycinam, co przyklejam, co robię, no bo to jakby widać na filmie dosyć dokładnie, a ja mogę sobie w tym czasie troszeczkę do Was <laughs> pogadać, trochę powiedzieć, może coś więcej o sobie, bo generalnie zbyt dużo o sobie tutaj nie mówię. Raczej staram się dość mocno oddzielać swoje życie prywatne od tego, no powiedzmy, zawodowego, skrapowego, gdzie niegdzie może tam czasem coś prywatnego się pojawia, ale ogólnie jakby ta moja prywatność jest dla mnie na tyle cenna, że chcę, żeby po prostu została ze mną. To też jestem w ogóle ciekawa, co na ten temat sądzicie, czy lubicie podglądać, co tam się dzieje u innych skraperek, czy nie wiem, lubicie oglądać na przykład takie vlogi, ale vlogi nie z pracowni, że a teraz stworzę to i to, i tylko takie vlogi raczej właśnie z życia prywatnego. Czasem lubię też zaglądać do kogoś innego i podpatrzeć, co tam się dzieje, ale ogólnie no jednak uważam, że to, co dzieje się w naszym prywatnym życiu, to tam powinno zostać, a to, co jest skrapem, niech sobie tym skrapem będzie. <laughs> Jakieś przebitki delikatne, wiadomo, czasem warto, ale jakoś tak zawsze tak miałam, że właśnie ta prywata była taka moja, taka tylko moja i nigdy tak mocno się nie uzewnętrzniałam i nie opowiadałam nigdy zbyt wiele o sobie. <laughs> Taka już moja natura. Natomiast jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to zostawcie je oczywiście pod tym filmem. Chętnie na nie odpowiem, o ile oczywiście będą jakby w granicach takiej mojej, jak to nazwać, mojej strefy komfortu, o, <laughs> może tak to nazwę, tak? Ale może chcielibyście się dowiedzieć od mnie czegoś więcej, to pytajcie. I jeżeli to nie przekroczy właśnie tej mojej takiej strefy komfortu, to na pewno chętnie na te Wasze pytania odpowiem. To chyba jest wszystko, co chciałam Wam <laughs> teraz przekazać. Także jeszcze raz proszę, dajcie znać, czy właśnie tego typu pogadanki na przykład przy art journalu Was interesują, czy raczej wolicie takie filmy, gdzie krok po kroku pokazuję i omawiam dokładnie, co robię. Śledźcie mój kanał, zapraszam do subskrypcji. Tak jak już mówiłam, w tym tygodniu dalsza część tego kursu, no i rozwiązanie tego rozdania, więc zaktualizowany regulamin pojawi się wraz z drugą częścią kursu. Myślę, że poniedziałek, wtorek ta druga część kursu się pojawi.
Z mojej strony na teraz <laughs> to wszystko. Zostało tutaj jeszcze kilka minut nagrywania tego mojego wpisu. Jak widzicie, troszeczkę tutaj się zadziało, są stemple, jest wzór przez maskę, jest trochę naklejek. Ta bibułka, w ogóle ten efekt z tą bibułką bardzo mi się podoba, bo wyszły takie fajne rozdarcia tam. To podpatrzyłam u jednej ze skraperek, u Kingi, to na Instagramie możecie ją znaleźć jako albumowe love. Tworzy przepiękne rzeczy, takie fajne w klimacie vintage, trochę shabby. Bardzo mi się to podoba i właśnie tam widziałam, jak Kinga robi taką wydzierankę z książki. Mega mi się ten pomysł spodobał i pomyślałam sobie, że właśnie ta bibułka do tego też się świetnie nada. Dzięki temu mamy takie fajne, naturalne wydarcie dookoła. A tutaj układam sobie kompozycję z takich elementów wyciętych z tej kolekcji Stamperii. Do tego jeszcze mam taki element z 49 and Market. Tam na początku widzieliście całe takie arkusze z takimi die-cutsami ciętymi. Bardzo też lubię właśnie te elementy, często w tych moich art journalach się pojawiają. Mówię w liczbie mnogiej, bo te art journale mam dwa, a właściwie to trzy, bo ostatnio kupiłam sobie jeszcze trzeci notes kwadratowy, bo mam jednego takiego maluszka. Drugi to jest właśnie ten, w którym teraz tworzę, i trzeci taki troszeczkę większy, 20 na 20 kwadratowy, bo nie zawsze mam pomysł na taki wpis prostokątny, tylko właśnie czasem ten układ w głowie, który mi się pojawia, bardziej pasowałby do kwadratu. No i tu, słuchajcie, zaczęłam trochę kombinować, bo stwierdziłam, że strasznie mdły ten wpis mi <laughs> wyszedł, taki nudny trochę. I doszłam do wniosku, że przydałby się tutaj jakiś kolor, taki mocniejszy akcent. Poszukałam w swoich naklejkach i znalazłam w naklejkach od Scraplowe takie genialne motyle właśnie w takich bardzo energetycznych kolorach. No i dodałam tutaj takiego pomarańczowego motyla i dochodzę do wniosku, że teraz to jest to, o co mi właśnie chodziło. Będą jeszcze chlapania. Tu dodam jeszcze troszeczkę wzoru przez maskę w kolorze takim brązowym, żeby też te motylki za bardzo tak się <laughs> nie wyróżniały tutaj. One mają być głównym elementem, ale jednak troszeczkę takiego koloru zbliżonego do nich też chcę dodać. Dlatego niezawodny tusz Vintage Photo tutaj się świetnie sprawdził. Teraz złote chlapania, które też super właśnie skomponują się z tym pomarańczowym kolorem. No i w tych chlapaniach pomyślałam sobie, że no skoro jest taki dozownik, no to Sprawdzę, czy da się nim chlapać. No, jak widzicie, te chlapania wychodzą fatalnie, więc oczywiście sięgam po niezawodny pędzelek do chlapań. Mam taki jeden, który bardzo lubię. Mam też wachlarze. Takie wachlarze moje ulubione są też dostępne w moim sklepie inspirowaneuczuciami.pl i tymi wachlarzami też się świetnie chlapie, ale akurat ten miałam teraz pod ręką, więc dodaję całkiem sporo tych złotych chlapań i już tutaj ten pomarańcz dużo lepiej <laughs> zaczyna wyglądać. Jeszcze na zdjęciach też zobaczycie, że właśnie dzięki tym chlapaniom, dzięki temu wzorowi przez maskę w takim tym brązowym kolorze, to wszystko zaczyna <laughs> mieć ręce i nogi, jakoś to zaczyna fajniej wyglądać. Także nie żałuję tutaj tego złota. No i jeszcze zastanawiam się nad napisami i mam takie napisy, które wydrukowałam i wycięłam sobie na ploterze naklejki z tych napisów. To są napisy od TG by Kate, od Kasi i <laughs> trafił mi się tutaj napis, który doszłam do wniosku, że no po prostu pasuje perfekcyjnie do tego wpisu, dość nietypowego, trochę takiego mdłego, ale rozświetlonego właśnie tym motylem, a napis to jest nie jestem dziwna, jestem z wersji z limitowanej edycji. <laughs> Także tak mi się to wszystko tutaj fajnie zgrało. No i właśnie ten czarny napis też tak powoduje, że troszeczkę te pomarańczowe motyle są stłumione. Jestem ciekawa, co sądzicie <laughs> w ogóle o tym dość, wydaje mi się, odważnym <laughs> połączeniu, bo raczej zawsze obracam się w jakichś takich pastelach, a tutaj te kolory są zupełnie inne. No i jeszcze postanowiłam, że razem z tymi napisami czarnymi fajnie będzie się komponowało fajne takie czarne chlapnięcie, więc troszeczkę tutaj też chlapię na czarno. No i zbliżam się już do końca, bo właściwie to czarne chlapanie to jest ostatni akcent. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Zachęcam do zostawienia komentarza pod tym filmem. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału, do śledzenia tego, co tutaj się dzieje. Przyszły tydzień poświęcony będzie kursowi albumowemu, temu darmowemu, także troszeczkę tutaj się zadzieje. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.